Denny, Julie! Wow! Udało się? Twoją nagrodą są pyszne makaroniki. Jedz! A co najważniejsze, smacznego! Julie, dajesz! Perfekcyjnie! A twoja nagroda jest jeszcze fajniejsza. A! Hej, ja też chcę zagrać. Dobra. No dalej, zajadajcie. A, uuu, mmm, ha? To było szybkie. Lepiej spróbujcie jeszcze raz. O tak! Synchroniczne zwycięstwo. Teraz cieszcie się tym tortem. Ha? Stop! Jest jeszcze dużo do zrobienia. Przed wami przepis na katastrofę. A! A mniam! Ha? Witamy w dzisiejszym odcinku. Niebiesko-czerwone dekorowanie tortów. Hej, tort! A co z dodatkami? Kinder niespodzianka! Wow! Te jajka na pewno są wypełnione czymś fajnym. Julie! Mniam! O rety, patrzcie! Żelkowe rekiny! Ale czekajcie, nie jedzcie ich! Mamy tu tort, który musi być udekorowany do perfekcji. Dokładnie tak. Teraz nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co jest w jajku Deniego. Co? Pikantna czerwona papryka? Nie można czegoś takiego dać na tort. Denny ma już jakiś plan. Roztop czekoladę. A potem pokryj nią papryczki. Nikt nigdy nie zgadnie, że to najostrzejsze papryczki na świecie. Na tort z nimi. O rety. Moje usta już płoną. Julie! Oto arcydzieło Deniego. Zaufaj mu. Musisz tego spróbować. E, no cóż, skoro nalegasz. Am! Nadchodzi! O! O! Denny! Co do? Nie, Julie, nie pij tego, to jest... To jest ostry sos! Julie! Julie! Hej, Tony! A! O rety! Wielkie dzięki, koleś! Hej, hej! Patrzcie! Fontanny czekoladowe? Ja też chcę! Piankowa impreza! Podoba mi się to! No dalej, Denny! Zanurzaj je tak, jakby miało nie być jutra.
Jules! O kurcze! Czosnkowa cebulka? Hmm, ble. Och, Julie! Ślinisz się na naszego chłopca. Aż tak bardzo chcesz pianek? Ech, dobra. Co to jest? Jules używa pianek do zrobienia zatyczek do nosa. Ten smród jej nie pokona. Zanurzajmy. Julie, dlaczego? O rety. Próbujesz? Am. Ble! Śmierdzący oddech. E, upsi. O, wow! Otwierajcie! Misiu! I patrzcie! Tyle mini gumisiów na waszych talerzach. Czy to oznacza, że ten wielki niebieski misiu jest mamą miś? O tak! Musicie zjeść tyle, ile tylko możecie. Zdobądźcie te punkty. Julie ma wygraną w garści. Aha. Okej. Jedzmy. Ami, niami. Den, teraz wszystko zależy od ciebie, kolego. Napełnij szklankę. Tak, do samego końca. Teraz czas na roztapianie. O rety! O tak! Pamiętajcie, drodzy subskrybenci, nigdy nie próbujcie tego w domu. A, przedstawienie trwa. Kto zje więcej gumisiów? Juju z gumisiową ścieżką czy Denny z misiowym smoothie? Zaraz się dowiemy. Ha! Koniec! Wow, macie dużo punktów. Kto dostanie misia? Mój! Nie, mój! A! Chyba będziecie musieli się podzielić. Ha! Czekajcie. Misiu! Jest zrobiony z waty cukrowej. O tak! Czas na ucztę. Hejka! Lepiej otwórzcie te tace. Tak! Żelkowe fasolki. Tak, poproszę. Tak wiele różnych smaków. Od czego w ogóle zaczniemy? Jej! No dalej, szkoda czasu. Zielony! Oto nasza niezbyt sławna kreatorka smaków. I jej najnowsze dzieło, śmierdząca skarpeta. Ona nie pomaga zbytnio w sprzedaży. Deniego czeka niezła jazda, co? Ojej!
Am. Ugh. To nie było przyjemne. Okej, Jules. Zobaczmy, co tam masz, panienko. Proszę, bądź dobra, proszę, och, proszę. Hmm. Ach. To jest mega dobre. I zmieniło cię we wróżkę. Niewiarygodne na maksa. Denny! Ha? Mam twoje magiczne fasolki, księżniczko. Nie tak szybko. Zamrożenie. Niezła moc. Zamienia te fasolki na czekoladę. O rety, to się nie skończy dobrze. Uuu, ty zła, ty. Hej wam! Wygląda na to, że dekorujemy jakiś mega tort. Mini babeczki. Moje ulubione. Ten tort z pewnością wyjdzie super. Ułóż na nim te maleństwa. Ale słodko. O tak, ułóż wszystkie. Dobrze wykonałaś swoją robotę. Ale nadal czegoś tu brakuje. Wierzchołka. Denny. Tak, wisienka na torcie. Doskonale. Wspaniale. Julie. Ha? Mam co do tego złe przeczucia. Julie pyta, co Denny sądzi o jej torcie i łapie jego babeczkę stopą. Ty podstępna dziewczyno. Wow! Co? Ech, no cóż. Heh, czy to jest życzenie urodzinowe Deniego? Słodyczomania! Moje, moje! <laughs> Chyba byłeś w krainie słodyczy trochę za długo, koleś. Kto? O! Wiem kto! Eee. Julie! A! Ech, nuda. Nie martwcie się. Wasze smakołyki już są. Jupi! Dekorowanie lodów? Wchodzę w to. Denny miał dobry pomysł. Mmm. Julie! Zanurzmy te truskawki. Ten niebieski lukier wygląda mua, cudownie. Mmm. Więcej, więcej, więcej! Am. A! Ale pojadłaś. Jules?
Okej. Po prostu zamieńcie się talerzami. A teraz użyjcie tych magicznych lukrów, żeby coś namalować. Hej, możecie nawet zamienić się rysunkami. No dalej. Pracujcie tymi pędzlami. Uuu, okej. Tak, tak. Wszystko gotowe? Zamiana. Zobaczmy te portrety. Ba-bam! Wow, Denny! To jest piękne! E, Julie? Musimy mu powiedzieć. Zamienił się w swój rysunek. Ojej! Czy Julie to naprawi? Przez zjedzenie go? Przekonajmy się. O rety! Wygląda dobrze. Uff. Wow! Torty! Flamastry? Co za wspaniałe połączenie! Zobaczmy, co możemy narysować dla tego pysznego tortu. Czekolada! Bam! Nie mogę w to uwierzyć, że to zadziałało. To jest jak magia! Tak! Ciekawe, co zrobi Denny. Nasz chłopiec podnosi poprzeczkę. Dokładnie tak. Z iPada na talerz. Jak ty to robisz? Patrz na ten poczwórny tort, Juju. Daj mi to. Czekaj, Julie! Wygląda na to, że to coś może też zmniejszać. Dobra robota, dziewczyno. To dopiero ładny tort. A te tacki? Babeczka! Jest doskonała. Elza, sama bym tego lepiej nie ujęła. To jest naprawdę niesamowite. Ha? Coś jest w środku. O tak! Przejdźmy do sedna sprawy. Bam! No i proszę, ciasteczkowe szaleństwo. Czy to szkielety? Mega fajnie. Wow! Połóż je na torcie. Smakołyk Elzy na pewno spełnił swoje zadanie. Ha! Doskonale! Brawa za wytrwałość i niepodjadanie. Wyśmienite. Niesamowite. Ha! No nie powiem. Kate, teraz ty. Okej, otwieraj. Witaj, tęczo! Czas na bam! O rety! O! Nie! Krem! Wszędzie! Babam! Kate! Może my... Mogłyśmy najpierw nią wstrząsnąć. E, e, tak, mogłyście.
Co tam? Dwa mniami! A, to wygląda tak smakowicie słodko. A teraz będziemy potrzebować trochę dekoracji. Zgadzam się. Ło! Nietoperze! Spodoba wam się wasz nowy dom na torcie, Kate. Straszne! Podoba mi się. Im więcej, tym lepiej. Dobra robota, dziewczyno. Okej, słodziaki, przygotujcie się na bycie zjadanymi. Mmm, takie super smaczne. O kurcze, Kate! Wygląda na to, że to nie były zwykłe nietoperze. To były wampiry! Elza! Lepiej uważaj! O nie! Nie, nie, nie! Ale masz szczęście. Każdy zna słaby punkt wampirów. To czosnek. Mam nadzieję, że to zadziała. Haps! O, ble! Ochyda! I bam! Super czosnkowa dziewczyna! To najgorszy koszmar Kate. Gotowa do walki? Kate! Witamy z powrotem. Elza, porozmawiajmy teraz o tym okropnym oddechu, co? Hello, torciku! Wyglądasz dziś spektakularnie. Okej, Elza, Kate. Dynie? Co te dziewczyny mają zrobić z dyniami? Dziwne i ciężkie. Czekajcie. Ech, to tyle, jeżeli chodzi o ten idealny tort. A myślałaś, że co się stanie, Kate? Ech, ma pomysł. Elza bierze trochę kremu. Teraz czas na malowanie. Super. O, jaka śliczna. Dobrze ci poszło, dziewczyno. Ha? Hello! Cukierek albo psikus. Jakieś prezenciki dla tej upiornej dyni? Cokolwiek, żeby trzymać tą upiorną rzecz z dala od siebie. Wspaniale! Dynia Elzy jest pełna smakołyków. A teraz wielkie odkrycie. Nie uwierzycie w to! Tak, dzięki tym wszystkim słodkim rzeczom nasza dynia zamieniła się w ciasto. Och, Elza, jesteś najlepsza! Wow! Zobacz, w środku są cukierki. To jest najlepszy halloweenowy przysmak. Biedna Kate. Może się poczęstować? N I E. Ech, dobra. Kate ma pomysł. O, Elza! Bu! Uuu. O! A! A! Papa, Elza!
Och, skąd wiedziałam, że to ty? Dobrze rozegrane, dyniowy duchu. Smacznego! Dwa całkowicie nieudekorowane torty. To oznacza nieograniczone możliwości. Kate zaczyna od tych pysznych i błyszczących posypek. O, wow! Witaj, panie kościotrupie. Wygląda pan niesamowicie. Wspaniała robota, Katie. dziesięć na dziesięć. A teraz patrzcie na to. Co do... To było niespodziewane. Ale ten makijaż jest wspaniały. Elza, rób swoje, dziewczyno. Eee, o rety. Co tu się dzieje? Ona... Ona utknęła? Ciągnij! A! Widzicie to? Gdzie jest jej twarz? Ha? O, hej Elza. O nie! Jeszcze raz! Rety! Witamy z powrotem. Udało się. Co za ulga. O, tak! Dekorujmy. Co tam macie? Sprawdźcie to. Guma balonowa. Wszystkie kolory, których możesz potrzebować, są tutaj. Ładnie, Kate. Wygląda na to, że nie będziesz miała problemu z dekorowaniem tych tortów. Nadmuchaj balona. O tak! Ale pyszności! A teraz przejdźmy do rzeczy. Cudowne! Każdy kolor. Układaj. Wspaniałe! Zapowiada się przepysznie. Teraz fioletowy. O tak! Już mi się podoba. Teraz pomarańczowy. Perfekcyjnie. Tęczowo. Kate, wspaniale ci poszło. Zasługujesz na gryza. Haps! Mmm! A, fantastyczne. Patrz na to, Elza. Lepiej coś wymyśl, Blondie. Papier toaletowy? Czy to jakiś żart? Co zrobi Elza? Ech, no dobra. Owińmy go? To będzie interesujące. Och, biedna Elza. To typowe halloweenowe przebranie, czyż nie? Ha! Zobaczmy. Tak, trochę nie wyszło. Przykro mi, Elza. Chcesz tort, Kate? Nie ma mowy. Tak! Elza ma pomysł. Może nie uda nam się uratować tego potwornego tortu, ale na pewno możemy coś wymyślić. Patrzcie! Mumia! Przyszła tu, żeby zjeść twój mózg! Albo twój tort. Zależy od ciebie. E, Elza? Lepiej zacznij uciekać. Myślę, że on cię lubi. Kurczę! Elza mówi, to ja, to ja! Nie jestem potworem. A!
E, Kate, pomożesz jej? Nie? Nadchodzi panna młoda. W sumie jest ubrana na biało. Witaj, żelkowa wieżo. To wygląda perfekcyjnie. Okej, Elza zaczyna. Poukładaj te gumisie. A, tak! Słodkie żelki. Teraz Kate. Wybiera najsmaczniejsze i najbardziej gumowe z paczki. Upiorne nietoperze. Idealne na ten straszny sezon. Dajecie czadu, dziewczyny. Nie przestawajcie. Te torty muszą być całe w żelkach. Tyle robali. Uwielbiam to. Kate też się podoba. Tak. Dodajmy trochę błyszczących robaków do naszego. Ekstra. Jeszcze gumowe mózgi. Nie martwcie się, to wszystko jest pyszne. Co? He? Co to jest? Została tylko jedna paczka? To nie fair. Kate nie będzie tego tolerować. Elza zgarnęła wszystkie żelki. Patrzcie na ten tort. Gigantyczny. I Kate nie podoba się to ani trochę. Okej. Żelkowe oczy na ratunek. Hej, Elza! Ha? Kate po prostu wyciągła swoje oczy? O nie! O rety, Elza! Lepiej zacznij uciekać, zanim ona wpadnie na jakiś zabawny pomysł z twoimi oczami. A! Ha! Ale cię zrobiła! Czekajcie, one nie powinny mrugać. O mój... A! Wesołego Halloween! O, Tracy, jaki masz piękny tort! Chwileczkę, twoi przyjaciele są tutaj? Słodko! Elza ma wszystkie odpowiednie dekoracje. Nie! Nie zdążyły go udekorować. Narodowa tragedia. Ech, o dziewczyny. Czekajcie, patrzcie. Nie mówcie mi, jakie były na to szanse. Słodkości spadły idealnie na tort. Elza, masz jakieś supermoce czy coś? Zajadajcie. To musi być niesamowite. O tak, zgadliście. To jest spektakularne. Ale pyszotka. Życie jest słodkie. Mmm, om niom niom. Wow! Nadszedł czas na wyzwanie. Miłej zabawy, dziewczyny.
Wow! Będziemy dekorować torty? O tak! Ciekawe, co dostanie nasza bogata Tracy. Okej. Plastikowe rurki? Patrzcie! Tracy ma fantazyjny półmisek z owocami. To nie fair! W każdym razie patrzcie na te polewy. Na początek czekolada! O rety, ale smakołyk! No nie powiem. Elza, musisz to zobaczyć. Niesamowite, prawda? A Tracy na tym nie poprzestaje. Tyle pyszności! E, może za te wszystkie pieniądze trzeba było wykupić lekcję dekorowania tortów? To nie wygląda zbyt zachęcająco, Trace. Nie może ci pójść gorzej, Elza. Co ta dziewczyna zrobi z tym plastikiem? Ha? Co? Niemożliwe! Słodki, słodki miód. To wygląda niesamowicie. Tort owocowy pokryty miodową polewą. Wow! Ja też chcę. E, uważaj, czego sobie życzysz, Trace. Ha! Dostałaś nauczkę. Dziewczyny! Otwierajcie! Uuu, idealny makaronik. Jest taki błyszczący. Mmm, a dla Elzy galaretki. Ale na pewno chciałaby mieć przysmak Tracy. Bam! Co jest w środku? Wow, wow, wow! Sos z pianek marshmallow? Tracy, czy ty masz pojęcie, jakie to jest niesamowite? Ech, jestem taka zazdrosna. Biedna Elza, co zamierzasz zrobić? Oczywiście, że zje swoje pyszne galaretki.
Mm.
Tracy zwróciła na to uwagę.
Hmm.
Tyle różnych smaków. Ha? Włącznie z brokułami i bakłażanami? Co mamy z nimi zrobić? Ech, dziwne. Ma pomysł. Wyciąga malutkiego makaronika. I co teraz? Ciekawe.
Mm.
Dodała do niego te paskudne galaretki.
Hmm.
Co się stanie? Wow! Taki pyszny! Mam nadzieję, że to nie smakuje jak te galaretki.
Rozbijemy go? O tak, kochani! Bam! Może następnym razem weź mniejszy młotek. O, dziewczyny! Co to jest? Misie! Takie pyszne! Patrzcie na te małe słodziaki Elzy i olbrzymiego misia Tracy. No dalej, poukładaj te misie. Elza nie ma z tym problemu. Misiowa armia. Tracy! Nadchodzi duży miś. I robi przedstawienie? Ha! Tracy, jesteś prześmieszna. O tak! Czas na zagładę, misiaczku. Muahaha! On się topi! Ojej! Już prawie. Zostało jeszcze tylko trochę. Uff, robi się tu gorąco. Patrzcie! Galaretka pokrywa całą czekoladę. Ale to będzie pyszne. O tak! Dodajcie trochę żelka. Uuu, smacznego, dziewczyny! Widzicie, co się może stać, gdy się dogadacie? Dziewczyny, otwierajcie! Ciasto? Czy to znaczy, że czas na pizzę? Tak, tu są twoje dodatki. Niesamowite! Nałóżmy te pyszności. Mm, mm, mm. Jeszcze jedna rzecz. Musimy upiec tą pizzerkę. Nie mam pojęcia, jak to działa, ale tak czy inaczej pizza jest gotowa. Elza, ha! Co to ma być? Jej! Bingo, bango, bongo! Ona piecze swój marny poczęstunek. Tadam! To jest takie fajne! Pizza z żelkami? Tracy oddałaby za nią absolutnie wszystko. Ona nie sprzeda ci tego smakołyku za żadną sumę pieniędzy.
Mm.
O nie! Burgerowa wyżerka! Ekstra! Elza nigdy wcześniej nie widziała takich smakołyków. Teraz bogata dziewczyna. Co? Diamenty? O rety! Czym zajmuje się twój tata? Są niezwykle rzadkie i jadalne. Niesamowite! Elza też ma pyszności. Ale super! Smacznego, Trace! Bling, bling! Diamenty dały ci diamentowe zęby? Wow! Elza, dlaczego nie spróbujesz? Burgery i słodycze? Nie jestem co do tego pewna, ale hej, nigdy nie zaszkodzi spróbować. Zróbmy to. Może dostaniesz za to tęczowe zęby. To wygląda niesamowicie. Pozostało jeszcze tylko ozdobić frytki. Nie możemy pominąć tych smażonych ziemniaczków, prawda? Mmm.
Hmm?
Elza!
Tracy bierze gryza. O, to takie słodkie z twojej strony, Elza. Najlepszy dzień ever. Czas na burgera. Uuu, a. Życzę wam pysznego jedzonka. Om, niom, niom. Trzeba to jeszcze popić. A potem myślę, że przyda wam się drzemka. <laughs> Wielkie dzięki za oglądanie. Nowe odcinki pojawiają się cały czas, więc pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku, żeby nadążyć za naszymi zwariowanymi przyjaciółmi. I zostawcie nam komentarze, jaka była wasza ulubiona część dzisiejszego odcinka. To wszystko na dziś. Miłego dnia! Pa, pa! Podpisano załoga.